Ponieważ lekarze promują karmienie dziecka sposobami naturalnymi, karmienie piersią po przeszczepieniu narządów. A pytanie, dlaczego trzeba taką naturalną metodę promować? Czego matki obawiają się najbardziej?
Matki obawiają się wpływu tych leków immunosupresyjnych, które mogą znajdować się w pokarmie. One nie wiedzą, czy to jest dużo, czy mało, ale nie chcą, aby te leki przenikały do dziecka, aby były podawane dziecku w tym swoim mleku. My uświadamiamy pacjentki, że to są znikome ilości nieistotne, niemniej jednak ja rozumiem, że pacjentka boi się, chce, aby jej dziecko miało jak najlepsze mleko. My z kolei tłumaczymy, że to właśnie jest jej najlepsze mleko. Póki co nie mamy żadnych takich badań, aby wynikało z nich, że jest tam bardzo dużo tych preparatów, tych substancji, które będą działały toksycznie na dziecko.
Czy to są jedyne obawy matek po przeszczepieniu narządów? Czyli po pierwsze sposób karmienia dziecka, sposób opieki, czego ewentualnie jeszcze boją się czy obawiają się takie kobiety?
No to wszystko też zależy od konkretnego przypadku. Jeżeli urodzi nam się wcześniak, a sporo tych wcześniaków mamy, szczególnie często rodzą przedwcześnie pacjentki po przeszczepieniu trzustki i nerki, więc boją się następstw tego wcześniactwa, szczególnie jeśli jest to bardzo duże wcześniactwo. One zazwyczaj przez pierwszy rok po porodzie przyjeżdżają do szpitala, w którym rodziły. Tam są te dzieci poddawane dokładnym badaniom, dostają dobre wytyczne odnośnie postępowania z dziećmi, odnośnie karmienia, czy też wykonywania szczepień ochronnych. No to tylko chyba to jest najważniejsze, jak to dziecko będzie się rozwijać.
Czyli możemy powiedzieć, że pacjentki po przeszczepieniu są całkowicie i kompleksowo zaopiekowane poprzez zespół lekarzy, którzy zajmują się nie tylko ciążą, ale później po urodzeniu tego dziecka, czyli one mogą liczyć cały czas na opiekę specjalistów ze względu na to, że są pod szczególną opieką.
Najczęściej tak. Najczęściej tak, muszą tylko wykazać dobrą wolę i współpracować z nami, pokazywać się na kontrolę.
I to jest chyba najistotniejsze, żeby mieć tą świadomość. Czyli z naszej strony możemy, podsumowując, po prostu zachęcać kobiety do podejmowania tego Nie tyle ryzyka, co do spełnienia swojego marzenia o macierzyństwie, nawet po przeszczepieniu.
Na pewno warto jest takim kobietom uświadomić, że jeżeli mają dobrą czynność przeszczepionego narządu, to jest szansa na to, że wszystko się zakończy dobrze. Natomiast musimy te kobiety też przestrzegać, że jeżeli przeszczepiony narząd nie funkcjonuje dobrze, jest wysoce prawdopodobne, że ciąża też może zakończyć się źle, dlatego że taki źle funkcjonujący narząd przy obciążeniu ciążą może bardzo szybko jeszcze bardziej pogorszyć swoją czynność. Także kobieta, która ma źle funkcjonujący przeszczepiony narząd, nie powinna zachodzić w ciąży.
Nie powinna myśleć o ciąży, a czy jest zaopiekowana pod względem psychologicznym i takim psychiatrycznym?
To zależy. To zależy troszkę od ośrodka, w którym jest. Nie wszystkie ośrodki nadal mają możliwość korzystania na życzenie często z takiej opieki. No niemniej jednak możemy takie pacjentki posyłać do różnych, różnych poradni. Poza tym nasze odradzanie ciąży wiąże się również ze zlecaniem stosowania skutecznej antykoncepcji w tym okresie, kiedy ten narząd nie nadaje się do tego, aby wytrzymał ciążę.
Pomówmy teraz o antykoncepcji. Jak wygląda poziom dostępności do antykoncepcji w Polsce i kiedy ta antykoncepcja jest wskazana u kobiet po przeszczepieniu narządów?
Kobieta, która ma przeszczepiony narząd, na pewno nie powinna zachodzić w ciążę, tak jak już mówiliśmy o tym, w ciągu pierwszych 12 miesięcy po zabiegu. Zazwyczaj takie kobiety w swoim życiu decydują się na posiadanie jednego, rzadziej dwójki dzieci. Mamy takie też, które mają po troje dzieci po przeszczepieniu. Niemniej jednak to jest mały wycinek czasu z ich życia. Większość tych kobiet to są kobiety, które współżyją i ponieważ płodność po przeszczepieniu narządu, po przeszczepieniu nerki czy wątroby bardzo szybko powraca, no to wtedy, kiedy nie powinny zachodzić w ciążę bądź nie chcą, powinny stosować taką antykoncepcję, która będzie skuteczna. No niestety w przypadku naszych pacjentek metody tak zwane naturalne są dosyć zawodne i nie są polecane do stosowania przez nie. Powinny takie pacjentki stosować wysoce skuteczną antykoncepcję.
A wysoce skuteczną to znaczy jaką? Czy to są tabletki, czy to są spirale, czy to są jakieś metody mechaniczne dostępne na rynku?
Większość metod antykoncepcyjnych, bo wiemy, że każdy rodzaj antykoncepcji nie jest w 100% pewny. Najskuteczniejszą antykoncepcją jest antykoncepcja oparta na Zakładaniu wkładek wewnątrzmacicznych z zawartością hormonów. I tak naprawdę te nasze pacjentki mogą stosować tą antykoncepcję. Bezpieczna, skuteczna. Oczywiście te pacjentki muszą być odpowiednio przygotowane do tego. Musimy przed założeniem wkładki uzyskać bardzo dobrą czystość pochwy, jak również i te kobiety muszą dbać o zachowanie odpowiedniego stanu swojej pochwy, tak aby nie było infekcji. I zazwyczaj, tak jak mówiłam, to są pacjentki dobrze współpracujące, zazwyczaj nam się to udaje. Troszkę takim momentem, który jest nie dla wszystkich pacjentek do przyjęcia, jest cena tych wkładek. One trochę kosztują.
Czyli jest to taka bariera dostępności do antykoncepcji, czyli pieniądze.
No, czasami trudno jest takiej pacjentce znaleźć pieniądze, no, jest to jakieś tam wyzwanie dla niej.
Koszt takiej wkładki, jednorazowy koszt to jest około 600 zł. To bardzo dużo.
Pacjentka musi sobie taką wkładkę sama zakupić, natomiast założona wkładka jest już w ramach usług refundowanych przez NFZ, także tu dalej nie ma problemu. Inny rodzaj antykoncepcji takiej bezpiecznej to jest antykoncepcja hormonalna w postaci różnych metod. Mogą to być dwuskładnikowe tabletki antykoncepcyjne bądź jednoskładnikowe tabletki antykoncepcyjne, tak zwane mini pills. Może być to antykoncepcja jednoskładnikowa w postaci implantów bądź iniekcji domięśniowych, no i plastry przezskórne, które są dwuskładnikowe, jak również i takie wkładki dopochwowe.
Która z tych metod jest najbardziej lubiana przez pacjentki po przeszczepieniu narządów? Z pewnością z własnej praktyki obserwuje Pani, że niektóre z tych metod są po prostu nie tyle skuteczne, co lepiej przyswajalne, co lepiej znoszone przez organizm i łatwiej się do nich dostosować w codziennym życiu.
Nasze pacjentki mają bardzo dużo przeciwwskazań do dwuskładnikowej antykoncepcji hormonalnej.
Tej doustnej.
Nie tylko doustnej, i dopochwowej, i przezskórnej. Uznana przez Światową Organizację Zdrowia antykoncepcja, którą praktycznie prawie wszystkie pacjentki mogą stosować, te pacjentki po przeszczepieniu narządu, to jest ta jednoskładnikowa mini pills. Uważana jest za najbezpieczniejszą dla pacjentek. Dwuskładnikowa antykoncepcja u wielu pacjentek Nie może być stosowana. Wiele z tych pacjentek ma albo bezwzględne, albo względne przeciwwskazania. Od chociażby biorczynie nerki bardzo często mają nadciśnienia, co jest względnym przeciwwskazaniem do dwuskładnikowej antykoncepcji.
Bo ta antykoncepcja podnosi ciśnienie krwi, może wpływać na ciśnienie.
Może czasami, tak, może czasami. To jest względne przeciwwskazanie zazwyczaj. Natomiast dobrze dobrana wkładka antykoncepcyjna z zawartością hormonów jest bardzo wygodna dla pacjentek. Pacjentki są z niej bardzo zadowolone, ponieważ ona oprócz pewnego prawie w 100% prawie efektu antykoncepcyjnego przynosi inne korzyści również. Pacjentki, które mają takie wkładki założone, mają miesiączki skąpe, krótkie.
Jakie to są korzyści?
Około połowa pacjentek, około 50% tych pacjentek po roku noszenia takiej wkładki prawie w ogóle nie ma miesiączek. To jest bardzo wygodne dla nich. I pacjentki są zadowolone i już wielokrotnie po wykorzystaniu jednej proszą o założenie następnej.
No i jak długo starcza taka wkładka?
Do tej pory większość tych wkładek to były wkładki pięcioletnie. Niektóre z firm w tej chwili przedłużyły czas używania takiej wkładki do 7 lat.
Czyli tak naprawdę to ten koszt nie jest w sumie taki jednorazowo, jest obciążający, natomiast generalnie w perspektywie całego leczenia jest znośny.
Tak, tak, tak. Coraz częściej pacjentki właśnie decydują się na ten rodzaj antykoncepcji.
Czy zdarza się, że pacjentki po przeszczepieniu proszą o pigułkę dzień po
Tak, oczywiście. I otrzymują.
i otrzymują?
Pacjentki mogą bezpiecznie stosować tą antykoncepcję awaryjną. Oczywiście muszą być uświadomione, że nie może to być ciągle powtarzane. Od czasu do czasu można to zastosować, jest to bezpieczne.
Mhm. Bo takie są wskazania.
Oczywiście.
Tak. To może powiemy jeszcze o jakimś trudnym, takim krytycznym przypadku w Pani doświadczeniu, w Pani karierze, w prowadzeniu ciąż kobiet po przeszczepieniu narządu.
Powiem parę słów o takiej pacjentce, która była po przeszczepieniu nerki, zaszła w ciążę bez żadnych problemów, natomiast bardzo się bała, że przyjmowane leki mogą źle wpłynąć na rozwijające się dziecko. Przestała brać leki immunosupresyjne.
Czyli przestała brać leki, które utrzymują przeszczepiony narząd w dobrym stanie.
Tak, tak. I bardzo, bardzo szybko pojawiły się objawy niewydolności tego przeszczepionego narządu i niestety, ale ciąża zakończyła się mocno przedwcześnie. Ciąża zakończyła się urodzeniem wcześniaka, natomiast ta pacjentka straciła nerkę. Po pewnym czasie Nieprzyjmowania leków immunosupresyjnych nerka przestała pracować. Pacjentka trafiła na dializy. Za jakiś czas ta nerka została usunięta.
Cały czas będąc w ciąży, nie już po terminacji.
Nie, już nie. Ciąża została zakończona cięciem cesarskim przedwcześnie i wkrótce pacjentka trafiła na dializy. Ona po jakimś czasie otrzymała kolejną nerkę. Była już później świadoma, że przyjmowanie leków immunosupresyjnych to jest jej konieczność do końca jej życia.
Ale ten strach wewnętrzny był silniejszy i ta chęć posiadania dziecka była silniejsza.
Tak, tak.
I tak naprawdę no, przez tą brak wiedzy, może brak tej wiary, prawda?
Niestety tutaj pacjentka nie poradziła się lekarza, czy wolno jej tak zrobić. Podjęła sama taką decyzję i niestety skończyło się to źle.
Ale jest to przypadek taki marginalny, więc tak, jedyna taka krytyczna.
Tak, to była jedyna pacjentka
Mhm. Trudne doświadczenie, natomiast warto może mówić o tym, że jednak te leki po pierwsze podtrzymują organizm pacjenta po przeszczepieniu w dobrej kondycji, ale dają też szansę na urodzenie dziecka, tak naprawdę, na donoszenie ciąży.
na donoszenie ciąży.